Ten tydzień chyba zakończy się dużym bólem głowy dla Donalda Tuska. Po pierwsze, spadek w sondażach, a to go niepokoi zawsze najbardziej. I to tak szybki spadek chyba jeszcze nie był notowany nawet przy aferze hazardowej. Po drugie, powody tego spadku nie minęły, a wręcz zaczynają się pogłębiać. No a po trzecie, wyraźnie widać, że następuje jakiś kryzys w obozie władzy. Mamy do czynienia z atakiem na rząd Tuska zarówno zewnętrznym, to znaczy raport MAK-u ku zaskoczeniu premiera okazał się dla niego bardzo nieprzyjemny, a to należy odbierać jako atak Putina na pozycję Tuska, być może też próbę rekonstrukcji obozu władzy przy pomocy Moskwy, ale mamy też inną ekipę, która chce doprowadzić do wymiany Donalda Tuska. Mówię tu o Grzegorzu Schetynie. Wyraźnie widać, że zaczyna podgryzać pozycję dzisiejszego premiera. Z jednej strony można to uznać za zemstę wynikającą z tego, że kiedyś Tusk pozbawił Schetyny stanowiska wicepremiera i bardzo podkopał jego pozycję polityczną. A z drugiej oczywiście Schetyna walczy o wpływy przed wyborami parlamentarnymi. Chce mieć wpływ na układanie list wyborczych, a Tusk nie za bardzo chyba chciał się na to zgodzić. No więc dzisiaj Schetyna być może zaczyna grać o całość. Chce doprowadzić do tego, żeby w Polsce był inny premier. To raczej nie byłby premier Schetyna, to raczej byłby ktoś, kto wizerunkowo miałby spełniać kilka istotnych warunków, to znaczy wyglądać na samodzielnego polityka, mieć jakąś pozycję. Czy tak się stanie, to zobaczymy.